Mój Boże! Matka, coś ty balowała znowu? Nie byłem na imprezie? Nie zaprosiłaś mnie. Mama. Co ty odpierdzielasz? Gdzie jest ojciec? W dupie. Gdzieś w krzakach leży. I don't care. Kurna, ja cię wyprowadzę stąd i my go znajdziemy, bo on mi musi... Nie dotykaj! Posrało cię? Nie widzisz, że tonę? Ogarnij, ogarnij. Utrzymuję sytuację. Oddychaj. Słuchaj, mężczyzno w zbawieniu. Nie znajdziesz mojego ojca. On już nie żyje. Słuchaj, ja nie mam tych pieniędzy na te twoje ubezpieczenie zdrowotne i mam cię w dupie, teraz cię zabiję. Ogarnij się, mamcia. Musisz mi je dać. Nie pojadę na wycieczkę. A chciałem zabrać Kubusia. Nie mamy czasu. Mamuniu, jestem piękny, widzisz? Jestem orłem. <laughs> Zawsze chciałam być koniem. Podaj mi nóż, podaj mi nóż. Matka, ja nie mam masła, nie mogę ci zrobić kanapki. Podaj mi go, bo cię kopnę odbytem. Mam tylko pistolet, sorry. Patrz, trafię ci w czoło. Ej, ciekawe czy trafię, ej. Czekaj, pomyślę.